Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, odsłuchamy sobie dalszej części tego kazania, czy masz wolną wolę, pastora Lewandowskiego. No i zobaczymy, jak się sprawy mają, jak do tej pory przez ostatnie nagrania, które żeśmy sobie tutaj umieścili. Nie ma konkretnych odniesień do faktów, które przemawiają za tym, iż teoria o totalnej deprawacji jest fikcją. Prawda? Dobro, które wyświadczają poganie, prawda, po całym świecie, dobro, którym też ja sam doświadczyłem w różnych zakątkach świata, nieodwierzących, prawda, religie, prawda, które świadczą o tym, że jednak człowiek ma w sobie pierwiastek duchowy, który naprowadza go na rzeczywistość nadprzyrodzoną, nad jakąś rzeczywistość nadludzką, na rzeczywistość Boga, prawda? I tworzy religię, tworzy jakieś systemy wartości, prawda, które mają na celu wskazać człowiekowi drogę do bycia lepszym człowiekiem. No, już samo to, przyjęcie tego faktu, prawda, powinno doprowadzić do kompletnego splunięcia na herezję o całkowitej deprawacji człowieka, o tym, cośmy czytali, że człowiek wybiera tylko zło, prawda? <clears throat> Zawsze zło, tak? No to jest herezja. Poza tym jeszcze zanim sobie przejdziemy do odsłuchiwania tych wypowiedzi pastora Lewandowskiego, mówiliśmy sobie o religii ostatnio, prawda? To o tym wymiarze, można powiedzieć, duchowym, tak? A co powiedzieć, znaczy tak, i pozostańmy przy tym w trzech zdaniach. Co powiedzieć o tym, że praktycznie każda religia ma w sobie większe lub mniejsze odbicie dekalogu. Pokażcie mi jakąś religię, która oficjalnie pozwala na zabijanie. Pokażcie mi jakąś religię, która otwarcie pozwala na gwałty.
Tak? Pokażcie mi jakąś religię, która pozwala na czczenie innych bogów niż ta religia podaje. Pokażcie mi religię, która pozwala swoim wyznawcom szydzić z Boga. No idźcie chociażby do muzułmanów i zacznijcie szydzić z Allaha, tak? Z proroka Mahometa. No to będzie chyba to wasza ostatnia rzecz w życiu. Ja będąc w Indiach pamiętam taką sytuację, zresztą dwie. Znaczy takich sytuacji jest dużo widziałem, ale takich, co mnie tak jakoś tchnęło osobiście, to kiedyś kopałem piłkę z takimi dziećmi w takiej slumsowatej dzielnicy, prawda? I gdzieś ta piłka jakoś się tam odbiła i przeleciała przed kapliczką bożka hinduskiego, Shivy. No ja tak podbiegłem, tak, ta piłka gdzieś tak blisko tej kapliczki wylądowała. No wziąłem, no co, no widzę kapliczkę, tam kwiatki, taka murowana na 3 metry z żelaznymi drzwiami, tam kwiatki stały, no takie. No i podchodzi do mnie jeden z tych chłopców, oni tam może mieli góra po 13 lat, 14. I mi mówi, ty, słuchaj, tu jest Bóg i ty musisz się pokłonić. Oczywiście się tam nie kłaniałem, ale dla niego zobaczenie tego, że ja po prostu przeleciałem pod tą kapliczkę, wziąłem piłkę i po prostu bez żadnej uwagi, nie zwracając żadnej uwagi na to, że tam jest jakiś posążek Shivy, mały mnie upomniał. To jest Bóg, ty się masz pokłonić. I faktycznie się ludzie tam oddawali pokłon tym, jak tak przechodzili, to się tak kłaniali, nie? No a drugi przykład, to też siedziałem na takim wzgórzu sobie, tak ja tam sobie lubiłem czasami pojechać, takie fajne, odizolowane z widokiem na pół miasta. No i akurat też tam była taka świątynka, taki murowany stopień.
Hinduska, tu w Pune, w stanie Maharashtra. No i tam siadłem sobie, tam taka fajna była, takie wysokie stopnie były, ale tak było fajnie zrobione, że jak się tak fajnie siadło, można było się wygodnie oprzeć, prawda? No i znów przychodzi, to było takie miejsce nawiedzane, bo tam była wydeptana taka ścieżka, prawda? Znaczy tam kilka ścieżek było z różnych stron, także tam ludzie przychodzili z różnych stron, była ona zadbana, zawsze pozamiatane, tam kwiatki żywe, plastikowe, prawda? No ale tak widać, że tam ludzie dbali o to świątynkę. No i przychodzi chłopak z dziewczyną, oni też byli małolatami. No i mówię, przepraszam, ale tutaj się nie siedzi, to jest miejsce święte. Tak? I teraz ja sobie tak pomyślałem, czy jakiś małolat, czy ktokolwiek w Polsce, nie? U nas, jak się przychodzi koło kościoła, czy ktoś, słuchaj, to jest Najświętszy Sakrament, tu się przeżegnaj, pokłoń się, ściągnij czapkę, jak to dawniej ludzie starsi czynili, tak? Przeżegnaj się. Albo nie lej pod kościołem, na placu kościelnym, nie? To w katedrze częstochowską, którą w dużej mierze została ogrodzona płotem. Dlaczego? Znaczy, ale plac przed katedrą nie jest, prawda? To jakoś tak trochę spaliło na panewce. Nie wiem, jak to, czy dokończyli ogrodzenia tego, czy nie. W każdym bądź razie ta katedra częstochowska jest budowana na wzór tej Notre Dame. No i ma takie oczywiście drzewa koło katedry, no i są takie wnęki, nie? No i idealne miejsce na siku i na kubkę, nie? Gadki w dół i tak sobie wejść i faktycznie tam, jak się obchodziło katedrę, no to oblane i obsrane za przeproszeniem, tak? Katedra, kościół, nie? I no właśnie. Więc mówię to właśnie w kontekście tego szacunku do świętości, nie? Oczywiście dla mnie to tam żadna świętość te ichniejsze kapliczki, ale dla nich, tak? Wejdźcie do świątyni buddyjskiej i zbezczeście tam świątynię buddyjską.
No to wam mnisi buddyjscy pokażą jakieś shaolinowskie ruchy i oni zrobią shaolinowskie proste ruchy, ale wy będziecie krzywo latać po płotach. Prawda? Więc jest tam <clears throat> duża doza dekalogu. Jak czytaliśmy właśnie, zresztą to też i w Starym Testamencie jest napisane, że nie musimy iść po prawo, prawda, za góry, za lasy, za morze, kto nam je przyniesie, bo jest w nas wypisane, tak? Święty Paweł też stwierdza ten fakt w drugim liście listu do Rzymian, że poganie, mimo to, że prawa nie mają, nie znają, a jednak idąc za głosem natury, wypełniają prawo, sami dla siebie będąc prawem, czyli chodzi tutaj o to sumienie. Czyli każdy, muzułmanin, hindus, buddysta, katolik, ateista i voodoo ma w sobie to jedno prawo od Boga wypisane, to uniwersalne prawo, prawda? Kościół nazywa to prawem naturalnym i człowiek, wsłuchując się w głos serca, wsłuchując się właśnie w głos swojego sumienia, odkrywa w sposób mniej lub bardziej doskonały, w sposób mniej, pełniejszy bądź mniej pełny, tą prawdę odwieczną i normy boskie odwieczne objawione w dekalogu. Stąd właśnie no, nie ma religii, która by uczyła wiary w jakiegoś tam ichniejszego Boga, a następnie pozwalała z niego szydzić. A co my mamy? No drugie przykazanie. Nie będziesz wzywał imienia Pana Boga swego nadaremno. Pokażcie mi religię, w której można nie czcić ojca i matki. Ja nie mówię o wyznawcach, którzy nie czczą, bo katolicy nie czczą, protestanci i tak dalej, ale to jest nieposłuszeństwo przykazaniom, tak? To pokażcie mi religię, czyli grupę osób wierzących w danej religii, która z perspektywy kalwińskiej jest w totalnej deprawacji zostawiona na potępienie, tak? Która jest skazana na wybieranie zawsze zła, która mając swoje prawa pozwala na ubliżanie rodzicom, matce i ojcu. Pokażcie mi taką religię, pokażcie mi religię, która pozwala gwałcić, która pozwala kraść. Ma, i jestem, załóżmy, tam wyznawcą jakiegoś ula-gula i jest przykazanie, możesz kraść co chcesz.
Pokażecie mi to? Nie pokażecie. Tak? Poza tym jest jeszcze prawo cywilne, tak? Jak człowiek totalnie zdeprawowany może wymyśleć prawo, kodeks cywilny, że będzie karał za to, że jakiś inny totalnie zdeprawowany zgwałcił kobietę. To jak to jest? No właśnie. Leżycie po prostu nie ma takiego obszaru w życiu społecznym, w życiu narodów, który by potwierdzał tą brednię o totalnej deprawacji. Nie ma. Nie ma. Można wskazać na grzechy różnych religii, na błędy różnych religii, na błędy ich wyznawców, na grzechy katolików, protestantów. Tak, bo każdy z nas jest grzeszny, ale w każdej religii są drogi, prawda, które mają na celu właśnie to, aby człowiek, wyznawca danej religii stał się lepszy i te normy wypływające z dekalogu mają swoje <clears throat> odzwierciedlenie w normach poszczególnych religii. Oczywiście w mniej, na przykład no, jest mąż jednej żony w katolicyzmie, tak? W katolicyzmie, bo już u sekciarza można się rozwieść i sobie wziąć drugą, tak? Natomiast w innych tam religiach mogą być dopuszczane tam wielożeństwo, tak? Można mieć po 4 żony, po 5 żon, po 2, tak? Więcej żon, ale czy nawet takie religie, które, co z naszego punktu widzenia, z punktu widzenia moralności biblijnej jest niedozwolone, ale czy nawet taki może zdradzać i gwałcić? No właśnie. Więc nie ma miejsca w Słowie Bożym i w świecie, w rzeczywistości świata na te brednie o totalnej deprawacji. Dobra, no miało być krócej. Dobra, wysłuchamy sobie trochę pastora Lewandowskiego. No i zobaczymy, co tam nam zaserwuje. To jest mniej więcej tego miejsca, co jak zawsze, co kończyliśmy wcześniej.
Jak potwierdza to Słowo Boże? Zobaczmy do trzech przykładowych wersetów na jednym slajdzie. Księga Przypowieści, rozdział 20, werset 9. Któż może powiedzieć, oczyściłem swoje serce, jestem wolny od grzechu? Któż może tak powiedzieć?
No nie.
Nikt. Księga Joba, rozdział 14, werset 4. Jak może czysty pochodzić od nieczystego? Nie ma ani jednego.
Księga Kaznodziei, rozdział 7, werset 20. Zaiste nie ma na ziemi człowieka sprawiedliwego, który by tylko dobrze czynił i nie grzeszył. No dlaczego nie grzeszy człowiek? Nie ma takiego, który by nie grzeszył. Wróć do przypowieści. Któż jest wolny od grzechu? Któż ma wolną wolę, żeby nie grzeszył?
Zaraz, no, bo...
Co te wersety mówią nam o wolnych decyzjach ludzkich? Zobaczcie, że te wersety pokazują nam 5 prawd o naszej naturze. Po pierwsze, nie ma człowieka o czystym sercu. Po drugie, nie ma człowieka wolnego od grzechu. Po trzecie, nie ma człowieka, który stałby się czysty sam z siebie. Po czwarte, nie ma człowieka sprawiedliwego. I po piąte, nie ma człowieka, którego wola byłaby skierowana tylko ku dobremu.
No i co? I to jest świetny dowód na to, że człowiek jest totalnie zdeprawowany, tak? Że w człowieku jest nieczystość, że w człowieku jest grzech, że w człowieku prawda, że człowiek się sam z siebie nie oczyści, tak? To jest, te fragmenty potwierdzają totalną deprawację? Żadną miarą. Te fragmenty potwierdzają, że człowiek ma zranioną wolę, tak? Jeżeli mówimy o dominacji grzechu, owszem, człowiek ma wolę skłonną do grzechu, ale właśnie, nie zapominajmy nigdy tego, co Bóg powiedział do Kaina. Grzech leży u twych wrót, a ty masz nad nim panować. Czyli człowiek ma skażoną naturę grzechem, ma ciągotki do grzechu, skłonności do grzechu, ale może nad nim panować. Gdyby tak nie było, to Bóg by wymagał od Kaina rzeczy niemożliwych. Gdyby Kain był skazany tylko na wybór zła i zawsze zła, Bóg nie mógłby o nim mówić, że gdybyś postępował sprawiedliwie, byłbyś radosny. Nie mógłby Bóg wziąć pod uwagę możliwości, takiej możliwości, żeby Kain postępował sprawiedliwie, by był radosny, gdyby Bóg wiedział, że jest totalnie zdeprawowany i skazany na zawsze, na wybór zawsze zła.
Jesteśmy skażeni grzechem, mamy nieczyste serca, potrzebujemy oczyszczać się, dlatego święty Paweł w drugim liście do Koryntian w 7 wersecie pisze: oczyśćmy się, bracia, z brudów duszy i ciała. Tak, dopełnijcie uświęcenia waszego, oczyściwszy się z brudów duszy i ciała. To jest 7, 1, 2 drugiego listu do Koryntian. Więc święty Paweł jest świadomy tego, że jesteśmy pełni nieczystości, ale jesteśmy też tymi, którzy możemy się oczyszczać. Tak? Przez krew Chrystusa, w krwi Chrystusa wybielać swoje szaty, wybielać szaty w krwi baranka. Więc tu nie ma żadnej, w tych fragmentach żadnej wskazówki ku temu, że człowiek jest totalnie zdeprawowany. Zresztą w ogóle to sformułowanie nie jest biblijne. Totalna deprawacja nie występuje w Słowie Bożym. Jest to wytwór słowny kalwinistów, ale nie jest to język biblijny.
I teraz weźmy to wszystko, te wszystkie wersety, które mamy wyświetlone i zastanówmy się, czy ta biblijna charakterystyka grzesznej natury człowieka ma wpływ na naszą wolę? Oczywiście.
Zaraz, zaraz, ma wpływ, ma. Ale czy ją determinuje? To, że szatan ma wpływ na moje życie, to jest fakt. To, że zło ma wpływ na moje życie, to jest fakt. Ale czy ono siedzi na mnie i mnie przygniata do tego stopnia, że ja zawsze mam je wybierać? Nie. Wpływa na mnie, kusi, tak. Ale nie siada na mnie. I nie skazuje mnie na to, żeby zawsze wybierać zło, jak głosi kalwinizm.
Oczywiście. Zdecydowanie. To, co stało się w Edenie, zdeterminowało naszą ludzką wolę w sposób ciągły, w sposób nieprzerwany i w sposób skuteczny w sprawach dotyczących Boga. Dlatego
Pastorze Lewandowski, jak człowiek zawsze wybiera zło, to przed twoim nawróceniem ile kobiet zgwałciłeś?
Ile ludzi zabiłeś, czy chciałeś zabić? Ileś nakradł? No przecież byłeś martwy duchowo, byłeś totalnie zdeprawowany, tak? Tylko Bóg w pewnym momencie cię wyciągnął z tej totalnej deprawacji i cię ożywił. To przed tym czasem, za którym zostałeś ożywiony, przed którym Bóg cię ożywił, jak to piszecie, dał wam mięsiste serce. Pastorze Lewandowski, ileś morderstw dokonał, gwałtów, napadów na bank, ileś nakradł? Odpowiesz? Przyznasz się? Bo jak żeś nie zabił nikogo, to chyba nie byłeś totalnie zdeprawowany, nie? Nawet jak żeś chciał komuś huknąć w ryj, a żeś nie huknął, to co? To świadczy o tym, że byłeś totalnie zdeprawowany i z totalnej deprawacji Bóg cię wyzwolił? Czy jednak miałeś w sobie możliwość panowania nad grzechem?
Nieprzerwany i w sposób skuteczny w sprawach dotyczących Boga. Dlatego nie ma czegoś takiego jak wolna wola dzisiejszego człowieka. Jeśli mimo to ktoś twierdzi, że posiada wolną wolę, to mogę tylko z szacunkiem powiedzieć, że ignoruje fakty przedstawione w Słowie Bożym, fakty historyczne, fakty decyzji Bożych, fakty tego, co się stało z człowiekiem, ze stworzeniem od samego początku na skutek zewnętrznego czynnika grzechu, który zadziałał na człowieka moralnie wolnego.
Fakty historyczne, fakty biblijne. Pastorze Lewandowski, a faktem biblijnym jest to, że Bóg Kainowi nakazał panować nad grzechem? Jest to faktem biblijnym. Z historii narodu wybranego jest historycznie, biblijnie wykazane, że naród wybrany raz odchodził do Boga i raz przychodził. Od czego to było uzależnione? No powracamy tutaj do tego, co wałkujemy, ale jakoś nie ma tutaj reakcji ze strony obrońców kalwinizmu. Dlaczego, na jakiej podstawie naród wybrany odchodził od Boga, grzeszył, a później wracał? Dlaczego Bóg czeka na naród wybrany, by okazać mu łaskę? Dlaczego Bóg nawołuje do nawrócenia naród wybrany, by okazać im litość i uleczyć ich rany? Czy będzie tu taki odważniak, który to wyjaśni merytorycznie? Nie będzie, bo nie ma wyjaśnienia. Będzie lanie wody, ale bez konkretnego podejścia. Poza tym historycznie odwołam się jeszcze raz do ostatnich nagrań, które żeśmy sobie tu zrobili, tak? Wychodzisz, pastorze Lewandowski, na ulicę, ile kobiet chcecie zgwałcić, zmolestować?
No, przystojniak pewnie jesteś i nie jednej wpadasz w oko. Wychodzisz pod ponad 6,5 miliarda ludzi totalnie zdeprawowanych na ulicach. Ile lasek cię molestuje? Ile ludzi chcecie zabić? Ile lasek cię dzisiaj zmolestowało? Ilu ludzi próbowało ci poderżnąć gardło? Ilu cię oszukało, okradło? Ilu ci zgwałciło żonę? No przecież mówimy o 6,5 miliardach ludzi totalnie zdeprawowanych. Tak? Którzy zawsze wybierają zło. No właśnie. Rzeczywistość świata przeczy temu, co głosisz, pastorze Lewandowski. Pozdrawiam.